Za nimi ponad 100 godzin wykładów, warsztatów i laboratoriów z udziałem kilkudziesięciu ekspertów oraz licznych wizyt studyjnych w firmach z branży wodorowej. 30 absolwentów uczelni z całej Polski ukończyło właśnie drugą edycję Akademii Wodorowej ORLEN. Celem projektu jest wsparcie kształcenia kadr w zaawansowanych technologiach wodorowych. Na najlepszych czekają płatne staże w ORLEN i u partnerów programu.
Akademia oczywiście też ma szerszy aspekt edukacyjny, jeżeli chodzi o edukację całego społeczeństwa. Rozmawiamy również z naszymi partnerami na ten temat, żeby poszerzyć zakres edukacyjny w tym zakresie, więc no jak najbardziej trzeba edukować, edukować, tworzyć miejsce dla tego nowego paliwa.
Warunkiem ukończenia Akademii było przygotowanie własnego projektu dotyczącego produkcji i wykorzystania wodoru w gospodarce, przemysł, transport lub energetyka, z określeniem wpływu na redukcję emisji CO2.
No, mamy tutaj również bardzo wysoki poziom uczestników, no i też przygotowaliśmy też wysoki poziom kształcenia, można powiedzieć, tego ukierunkowanego na przede wszystkim praktykę. Doszedł nam w tej edycji kolejny partner Solaris, wiodący producent autobusów wodorowych, więc pokazał, jak wygląda produkcja tego typu autobusów. No i zorganizowaliśmy dla naszych uczestników drugiej edycji wizytę studyjną w Hiszpanii, jedną właśnie na instalacji produkcji zielonego wodoru w Puertollano, no i drugą w fabryce stacji wodorowych firmy Calvera, więc tutaj bardzo ciekawe aktywności, no a sami uczestnicy oczywiście patrząc na przygotowane chociażby projekty, no wysoki poziom i mam nadzieję, że w tym roku również zasilą docelowo grono pracowników, bo przypomnę, że po pierwszej edycji mamy czwórkę dzisiaj pracujących już na pełnym etacie pracowników w Orlenie.
10 najlepszych absolwentów drugiej edycji programu otrzymało propozycję odbycia płatnych staży. 5 z nich odbędzie się w Orlenie, pozostałe u partnerów Akademii w Solarisie, a także w firmach Toyota i PESA. Akademia Wodorowa to program edukacyjny skierowany do studentów trzeciego, czwartego i piątego roku oraz absolwentów uczelni wyższych. Głównym zadaniem projektu realizowanego przez ORLEN jest szkolenie i rozwój kadr wyspecjalizowanych w innowacyjnych technologiach wodorowych oraz ich praktycznym zastosowaniu.